Proszę Państwa, jesteśmy pod Sejmem, pod świątynią zła. Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych był dzisiaj w Sejmie na zespole parlamentarnym. No i w tej chwili po wielu rozmowach, różnych spotkaniach wracamy i jeszcze spotkaliśmy wspaniałych ludzi, którzy walczą również o zasoby naturalne, które są własnością Polaków. Ewa.
Ja dwa słowa. Jesteśmy po posiedzeniu w Parlamentarnym Zespole do Spraw Aktywów Państwowych i Bogactw Naturalnych. Chcemy wszystkim przypomnieć, że Polska jest najbogatszym pod względem surowcowym krajem Europy, że posiadamy, my Polacy, 85% zasobów węgla kamiennego na przykład, że posiadamy źródła energii, które są czyste, nieemisyjne i jest to geotermia i geotermika. Mamy wiele na naszych internetowych stronach informacji na temat zasobów naturalnych, które zinwentaryzował Krzysztof Tytko, Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych wraz z ekspertami. Wśród nich profesor zwyczajny, doktor habilitowany Mirosław Dakowski, profesor nadzwyczajny, doktor habilitowany Soroka, świętej pamięci profesor Ryszard Henryk Kozłowski i wielu znamienitych przedstawicieli Polski, polskiej nauki, inżynierów, którzy nieodparcie udokumentowali zdolność, potencjał naszych zasobów do zapewnienia Polsce suwerenności energetycznej. Niepotrzebne nam są elektrownie jądrowe, obce technologie, za które będziemy płacić kredytem i one będą budowane w czasie 15 lat. Co w czasie 15 lat mają zrobić Polacy, których nie stać na ogrzanie swoich domów, którzy poświęcają pieniądze na lekarstwa, na żywność, na opłacenie czynszów, przeznaczają je na rachunki za tą niby niezależność energetyczną. Nie mamy tej suwerenności energetycznej, mimo że Wszelki decydent, każdy z decydentów otrzymał polski projekt, wnioski i uwagi strony społecznej Krzysztofa Tytko i profesora Sroki na swój urząd już w roku 2018. Powodzenia naszej Polsce. Wierzymy, że zmienimy ten straszny czas, który dane nam jest przeżywać. Powodzenia. A powiedz o PGNiG.
Szanowni Państwo, wyłączyłaś?
Nie, tak.
Irka może się ten, gdzie to się załącza? Do góry, do góry.
A gdzie on jest?
Halo, halo. Szanowni Państwo, sprawa łączenia PKN Orlen z spółką PGNiG to nie jest nic jak skok na zasoby naturalne, które należą do narodu polskiego. I ta sprawa powinna jednoczyć wszystkie środowiska patriotyczne, powinna jednoczyć wszystkich Polaków wokół tej sprawy. Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych, inżynier Krzysztof Tytko, wziął ogromną odpowiedzialność na swoje barki, zaskarżył uchwałę Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia PGNiG, fuzja z PKN Orlen. Szanowni Państwo, jeżeli ta sprawa nas nie zjednoczy, jeżeli wszyscy nie podejmiemy się tego wyzwania, tej walki z systemem, który pozbawia nas właściwie warunków do życia, likwiduje Polskę, niszczy nasze rodziny, wywołał sztuczną inflację, która zje nasze wszystkie pieniądze. Stracimy wszystko, stracimy dorobek życia wielu pokoleń Polaków. Górnicy, obudźcie się. Oni wam teraz rzucają ochłapy, ale wszystko wam za chwilę odbiorą. Nie będziecie mieć nic. Nie zostanie wam nic, żeby wyżywić swoje dzieci. To są ostatnie chwile, że jeszcze mamy wpływ na to, co się dzieje w kraju. Każdy z nas podjął już decyzję.
My walczymy w imieniu wszystkich Polaków. Dołączajcie do nas i wspierajcie. Wchodźcie na nasze strony internetowe www.okopzn.com.pl. Tam znajdziecie informacje o fuzji, o łączeniu PKN Orlen z PGNiG. Tam wiele informacji pozyskacie. Dzielcie się tymi informacjami. To ma dotrzeć do wszystkich Polaków, że są grabieni, okradani ze wszystkiego. Czekamy na Was. Dziękuję bardzo.
Wspierajcie Krzysztofa Tytko.
Wspieramy Krzysztofa Tytko, wielki Polak, patriota.
I co, zostałeś sam, tak?
Właśnie ktoś do mnie dzwoni.
Trzymaj. Jeszcze rzut na tą świątynię zła. Tam zapadają te decyzje zniewolenia narodu polskiego. Budowa Polin. Szanowni Państwo, nie wyrażam zgody, nie daję przyzwolenia. Każdy z nas musi sobie to powiedzieć, mówić kilka razy dziennie. Walczymy o przyszłość naszych dzieci. Pozdrawiamy serdecznie.